Otwórzcie razem z nami dwudziesty trzeci dzień kalendarza adwentowego od czwartej strony.
Adwent znowu atakuje. Tym razem za cel obrał sobie sekrety miejscowej szlachcianki, Lady Miriam. Przed laty Lady Miriam miała romans z żonatym mężczyzną i nikomu nigdy się do tego nie przyznała. Dzisiejsza zagadka składa się z wielu elementów, które trzeba ze sobą połączyć.
Mamy mapę rezydencji, w której doszło do potajemnego spotkania Lady Miriam i jej kochanka. Wiemy też, gdzie każdy z gości przebywał w trakcie tamtej pamiętnej nocy.
Na start sprawdźmy, co tamtej nocy robiła Lady Miriam i gdzie przebywała. Lady Miriam znajdowała się przez pięć minut w jadalni, a potem oddaliła się z Cynthią. Później poszła do ubikacji na jakieś osiem minut, a później dwadzieścia minut po godzinie dwudziestej udała się do gabinetu. piętnaście minut później była przez pięć minut w ogrodzie zimowym, a potem poszła na kolejne pięć minut do jadalni. Weszła do komórki na napoje, a potem wróciła do ogrodu zimowego, gdzie przebywała od dwudziestej pięćdziesiąt jeden do dwudziestej pierwszej.
Greg Wilde znajdował się przez dziewięć minut w komórce przy kuchni, następnie wszedł na dwadzieścia minut do jadalni, po czym wrócił do komórki, w której przebywał od dwudziestej trzydzieści do dwudziestej pięćdziesiąt cztery, w którym to momencie wyszedł do ogrodu zimowego.
George Stone był przez dwadzieścia trzy minuty w jadalni, a potem powiedział, że musi pilnie wyjść. Wyszedł z domu przez ogród zimowy, hol i przedsionek.
Dennis przebywał w toalecie do dwudziestej dziesięć, a następnie poszedł na pół godziny do gabinetu. Później przez jedenaście minut stał w holu wejściowym, a potem był w pracowni do dwudziestej pierwszej.
Ostatni podejrzany, Joe Joseph, był w ogrodzie zimowym do godziny dwudziestej osiemnaście, kiedy to poszedł obejrzeć pracownię, a później spędził dwadzieścia dwie minuty w jadalni. Następnie przebywał w gabinecie od za kwadrans dziewiąta do dziewiątej.
Dajcie znać, czy wiecie, z kim spotyka się Lady Miriam. A my widzimy się już jutro w kolejnym dniu kalendarza adwentowego.